Nie szukaj banku daleko. Jesteśmy tutaj od pokoleń. Tatrzański Bank Spółdzielczy. w w w kropka tatrzański b s kropka p l.
Sponsorem programu jest ośrodek narciarski Kotelnica Białczańska.
Miliony złotych w zaciągniętych kredytach przez podhalańskie gminy, by dokończyć duże inwestycje szkolne w czasach kryzysu mogą dziwić. Jednak inwestycja w młode pokolenie to inwestycja w przyszłość społeczeństwa. W samej gminie Nowy Targ, w której skład wchodzi dwadzieścia jeden sołectw, jest aż dwadzieścia pięć szkół, w tym dziewiętnaście podstawowych. Zastanawialiśmy się nad sensem ich mnogości. Wiadomości zaczynamy jednak od dwóch poważnych wypadków na Podhalu. Jest środa, dwunastego marca. Piotr Starmach. Rozpoczynamy wiadomości Telewizji Podhale. Dzisiaj w godzinach popołudniowych w Waksmundzie doszło do zderzenia trzech samochodów. W wypadku poważnie ucierpiały dwie osoby. Relacja Mariusza Opyda.
Dwie osoby zostały ciężko ranne w wypadku, do którego doszło dzisiaj po godzinie szesnastej w Waksmundzie. W zdarzeniu uczestniczyły trzy samochody, a łącznie poszkodowane zostały trzy osoby. Mimo bardzo dobrych warunków na drogach, jakie w ostatnich dniach panują na Podhalu, zwłaszcza za dnia, przyczyną tego wypadku była prawdopodobnie zwyczajna brawura. Samochód marki Audi uderzył w Renault kierowanego przez mieszkańca Maniów, a następnie zjechawszy na przeciwległy pas, zderzył się czołowo z pojazdem dostawczym marki Opel, kierowanym przez mieszkankę Nowego Targu.
Kierujący Audi, mieszkaniec Krościenka, jak również kierująca Oplem odnieśli ciężkie obrażenia ciała, a pasażerka Opla doznała lekkich obrażeń ciała.
Poszkodowani zostali przewiezieni do szpitala, gdzie również zostaną przebadani na zawartość alkoholu we krwi.
Teraz przenosimy się do Zakopanego, gdzie wczoraj na Kasprusiach kobieta, chcąc wyjechać z parkingu, stoczyła się swoim samochodem ze skarpy. Szczegóły Marcin Szkodziński.
W Zakopanem na parkingu przy Kasprusiach doszło do wypadku. Cofający samochód terenowy spadł ze skarpy i dachował w potoku. Całe zdarzenie widział dozorca parkingu, który rozmawiał z poszkodowanym kierowcą. Przyczyną wypadku miała być automatyczna skrzynia biegów i niefortunna pomyłka.
Mówiła, że se pomyliła jeszcze i tam coś podobno przyblokował yy, obcas, na obcasach miała, no nie, że tam za gumę chwyciła i mówi, że zdenerwowana, zdenerwowana była i bo chciała szybko, bo tam z góry jakiś samochód do mnie jechał i chciała wycofać szybko i później Po prostu no, pomyłka była.
Zaraz po tym, jak samochód dachował w potoku, na pomoc osobom uwięzionym w samochodzie ruszyli okoliczni mieszkańcy. W samochodzie uwięzione były dwie osoby, małe dziecko oraz kobieta poruszająca się o kulach.
Syn wyciągnął, syn wyciągnął to dziecko w zasadzie, nie?
Pomagałem tylko wyciągnąć pana.
Z takim drugim panem. A ja niewiele tam już mogłem zrobić, bo ta pani mówiła, że wszystko w porządku, tylko ją po prostu nogi ma przyparaliżowane, nie?
Pomimo zsunięcia się auta z kilkumetrowej skarpy i dachowania, nikt nie odniósł ciężkich obrażeń. Wypadek, do jakiego doszło we wtorek w godzinach popołudniowych, nie jest pierwszym wypadkiem w tym miejscu. Pan Leopold, pracujący tuż obok parkingu, widział już podobne zdarzenie.
To będzie trzy cztery lata temu, to jakaś pani z Warszawy też zamiast bieg wsteczny to dała ten i w potoku się nalazła.
Pomimo kilkumetrowej skarpy zaraz za parkingiem, miejsce to nie jest w żaden sposób zabezpieczone. Zachodzi zatem pytanie, czy w Zakopanem musi dojść do kolejnej tragedii, aby stroma skarpa przy potoku została zabezpieczona.
Na przestrzeni lat polskie szkolnictwo przeszło wiele reform. Część z nich budziła kontrowersje i wątpliwości uczniów i ich rodziców. Utworzenie gimnazjów było jedną z nich. Dzisiaj okazuje się, że ta reforma wymagała stworzenia setek nowych placówek edukacyjnych. Na pytanie, czy szkół w gminie Nowy Targ nie jest za dużo, starał się odpowiedzieć Piotr Twardowski.
Gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku po reformie szkolnictwa w Polsce przywrócono gimnazja, w społeczeństwie rozgorzała gorąca dyskusja na temat słuszności rozdzielenia dzieci i młodzieży. Dziś te problemy, choć wciąż żywe, przycichły, ale pojawiły się nowe. Wraz ze zmianą systemu nauczania, jak grzyby po deszczu rosły nowe budynki szkolne. Rosły i wciąż rosną. Przykładem jest Ostrowsko, gdzie we wrześniu grupka niewiele ponad setki dzieci i młodzieży przeniesie się do nowego budynku.
My się szykujemy już, właściwie z dokumentami to już pomalutku archiwizujemy i się pakujemy, natomiast myślę, że meblowanie już w czasie wakacji, już przenoszenie na pierwszego września powinniśmy rozpocząć.
Choć inwestycja cieszy społeczność miejscowości, na której wniosek zresztą gmina zdecydowała się postawić nowy budynek, powstaje pytanie, czy duży gmach jak na ilość mających się tam edukować uczniów będzie łatwo utrzymać.
Powierzchnia jest dość duża, na pewno koszty utrzymania będą wyższe niż, niż w tej szkole, mm, ale uczniów też przybywa, bo z roku na rok do zerówki, do pierwszej klasy przychodzi coraz więcej uczniów. Na parterze, właśnie w piwnicy jest pomieszczeń dość dużo i można jeszcze wykorzystać na inne cele. I myślę, że będziemy szukać takich możliwości, żeby szkoła troszkę zarabiała na siebie.
Z danych Urzędu Statystycznego w Krakowie wynika, że w gminie Nowy Targ w roku szkolnym dwa tysiące dwunastym na dwa tysiące trzynasty średnio na jedną szkołę podstawową przypadało osiemdziesięciu czterech uczniów, zaś w gimnazjach było ich po stu sześćdziesięciu dwóch.
Wnioskować z tego można, że samych szkół podstawowych jest w gminie dużo, ale czy za dużo? Wójt Jan Smarduch zauważa, że lepiej byłoby, gdyby szkół było mniej, lecz ciężko to osiągnąć, bowiem pomiędzy ludnością wielu miejscowości wciąż żywe i mocne są antagonizmy, które prawie że wykluczają możliwość łączenia placówek, a bywa, że w jednej szkole uczy się tylko czterdzieści osób.
Dziś jak się określa ilość uczniów dla szkoły, no to po prostu są przepisy, które mówią, jaka wielka musi być szkoła, jakie korytarze i parametry. Także to niestety nie od nas zależy i czasem one są obiektami dużymi, ale niestety to wynika z przepisów polskiego prawa.
Władze gminy są jednak zmuszone do tego typu inwestycji. Na przykładzie szkoły w Ostrowsku, której budynek nie spełniał już żadnych wymogów, widać, że tego typu przedsięwzięcia są wręcz konieczne. Gmina uspokaja, że w praktyce nic się nie pogorszy, a tylko polepszy.
To są inwestycje wielopokoleniowe. A te inwestycje, no, nie dało się ich nie zrobić, bo po prostu warunki w tych szkołach, jakie odziedziczyliśmy w roku dziewięćdziesiątym szóstym, były takie, że nie szło już tego ani modernizować, ani naprawiać, tylko trzeba było od podstaw nowe kupować, nowe budować. Nie ma za dużych obiektów nigdzie. Tam, gdzieśmy wybudowali, to nie jest tak, że są obiekty za duże. Trzeba pamiętać, że to jest inwestycja prawie że na sto lat. Trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że w ciągu ostatnich piętnastu lat na terenie gminy przybyło prawie cztery tysiące mieszkańców. Więc to pokazuje, że nasze wioski cały czas się rozrastają.
Ponad dwa i pół tysiąca dzieci i młodzieży z gminy, która na oświatę wydaje prawie połowę swojego budżetu, może spać spokojnie. Warunki, w których uczą się lub będą się uczyć, mają się systematycznie polepszać. W planach jest między innymi budowa wspólnej szkoły dla miejscowości Harklowa, Knurów i Szlembark. Teraz wszystko leży w rękach mieszkańców, którzy być może w końcu dojdą do porozumienia, no i oczywiście w rękach polityków, którzy, miejmy nadzieję, nie przeprowadzą nowej reformy oświaty, skutkującej wywróceniem do góry nogami obecnego stanu szkolnictwa.
Uczniowie i nauczyciele szkół noszących imię księdza profesora Józefa Tischnera z całej Polski rywalizowali ze sobą w zawodach narciarskich, które odbyły się w Kluszkowcach. Wszystko to z okazji dwunastego memoriału imienia księdza Tischnera.
Chociaż postać księdza profesora Józefa Tischnera kojarzy się przede wszystkim z jego bogatym intelektem, to szkoły tischnerowskie i zaprzyjaźnione z nimi raz w roku spotykają się, by w sportowej formie upamiętniać jego postać. Postać wielkiego intelektualisty, filozofa, który kochał nie tylko góry i wędrówki po nich, ale po prostu kochał sport.
Był sportowcem za, za młodu i, i czynnie uprawiał sport jako młody chłopiec, jako młodzieniec, później jako, jako ksiądz wspinał się przecież po górach, po Tatrach, nawet ja, ja, jako taternik, także Prowadził aktywny tryb życia, także jak najbardziej połączenie tego memoriału sportowego z pamięcią księdza profesora ma, jest, jest na miejscu.
Zawody w narciarstwie alpejskim rozgrywane były dzisiaj na stoku ośrodka narciarskiego Czorsztyński w Kluszkowcach, który od samego początku współorganizuje imprezę. Jej sedno nie leży jednak w samym współzawodnictwie sportowym, lecz przede wszystkim we wspólnym spotkaniu dzieci i młodzieży.
Memoriał imieniem księdza Tischnera to zawody, które zostały wymyślone w Łopusznej w trzy lata po śmierci księdza profesora Józefa Tischnera jako taka forma spotkań młodzieży i dzieci uczących się w szkołach imieniem księdza profesora Tischnera, dlatego że po jego śmierci tych szkół zaczęło przybywać, obecnie ich jest trzydzieści pięć. Na nasze zawody przyjeżdża średnio około szesnastu tych szkół i raz do roku staramy się właśnie w marcu spotkać i najczęściej udaje nam się skoordynować datę zawodów albo z urodzinami księdza profesora, ewentualnie z imieninami, zależy jaką mamy zimę, czyli albo dziewiętnastego marca, albo dwunastego.
Zawody cieszą się dużą popularnością. Jak zauważają organizatorzy, startujący w poprzednich edycjach jako dzieci przyjeżdżają dziś patrzeć na zmagania swoich młodszych kolegów. To już dwunasta edycja zawodów, które gromadzą ciągle bardzo wielu zawodników.
Są to uczniowie, którzy w szkole na zajęciach mają narty w programie. Z Krakowa, z Ratułowa, z Rogoźnika, z Pyzówki, z Łopusznej, z Tarnowa, ze Starego Sącza, czyli właściwie można powiedzieć Małopolska. Czasem bywały też szkoły ze Śląska, myślę, że w tym roku trochę brak zimy ich odstraszył. Średnio uczestników mamy od stu dwudziestu do dwustu siedemdziesięciu.
Pamięć o księdzu profesorze może się zatem objawiać w wielu formach. Być może młodzież, która o księdzu usłyszała po raz pierwszy właśnie podczas tych zawodów, w przyszłości z czystego zaciekawienia zajrzy do jego książek i tam odnajdzie coś dla siebie. A nawet odnajdzie siebie samego.
Internetowe rekolekcje z udziałem księdza Wojciecha Węgrzyniaka wciąż trwają. Zapraszamy na kolejną ich odsłonę.
Kiedyś pytano księdza Tischnera, dlaczego księża nie żyją tak, jak głoszą. A on miał odpowiedzieć, czy słyszeliście i widzieliście taki drogowskaz, co by szedł do miasta? Jak to jest z tymi drogowskazami? Czyli jak to jest z prawdą pożyteczną, z prawdą o Kościele? Zapraszamy na kolejny odcinek pierwszych internetowych rekolekcji ludźmierskich.
To wszystko, co dziś przygotowaliśmy w wiadomościach. Żegnając się z Państwem, zapraszam na kolejne wydanie naszych wiadomości już w piątek. Dobranoc.
Sponsorem programu był ośrodek narciarski Kotelnica Białczańska.
Nie szukaj banku daleko. Jesteśmy tutaj od pokoleń. Tatrzański Bank Spółdzielczy. w w w kropka tatrzański b s kropka p l.